W związku z naszą kolejną grą zaprosiliśmy do studia kierowcę rajdowego pana Andrzeja Kopera. Panie Andrzeju, na początku nasze joystickowe pytanie. Gramy?
No jednak nie gramy, jednak mam kłopoty z wyjechaniem z parku maszyn.
Czy łatwiej jest prowadzić prawdziwy samochód, czy nasz komputerowy?
No jak zwykle kwestia treningu tutaj ma kolosalne znaczenie. No dla mnie jednak rajdowy, choćby dlatego, że wczoraj wróciłem z jakichś wyścigów górskich w Gdyni.
Panie Andrzeju, jak długo jeździ pan samochodem, uczestnicząc w różnego rodzaju rajdach?
No myślę, że jak powiem, że piętnaście lat, to tak nie powinno to robić specjalnie złego wrażenia, bo nie chcę powiedzieć prawdy ile.
Czego właśnie życzy się kierowcom rajdowym?
No myślę, że no życzę się gumowych drzew tak ogólnie, ale, ale ja myślę, że trochę szczęścia.
A czego może pan życzyć naszym zawodnikom, którzy za chwilę zasiądą za kierownicami swoich komputerowych rajdowych samochodów?
No tutaj jest kwestia na pewno opanowania i jednak nie zbyt dużej szybkości, tak jak w życiu.
Czy jeszcze jakieś uwagi może? Jako doświadczony kierowca?
No myślę, że następnym razem przyjdę z synem i wystąpię jako trener. Będzie mi łatwiej.
A syn będzie grał w pańskim imieniu.
Tak.
Świetnie, dziękujemy serdecznie za rozmowę, a ja zapraszam do naszej rozgrywki.